Wszystkie tygodnie?
Nie. Dobra, widzicie, co teraz gramy? Jeszcze teraz z kim? O, to jest pytanie.
No dawaj Tilted.
Nie lecę na Tilted. Zginiemy.
Ten słonie? Myślałem, że czarny gość.
Pewnie Red Knight.
Mamy drugi sezon.
Gdzie?
Drugi sezon będzie
Nie, podium. Podium będzie fajnie. Ja lecę na podium. Dobra, nie chce mi się. <laughs> Muszę dla was nagrać. Pamiętajcie, jutro giveaway. I no... <laughs> Chyba warto. Leć ze mną, bo tam zginiesz, nie? I będą tylko mnie obserwować, a tak będziemy razem robić place'y. No chodź ze mną, bo ja mam chyba typów. No mam typów.
Ja będę.
No to dobra.
Albo nie.
Czyli będę musiał znowu nagrywać od nowa.
Ale na szczęście mam.
Dobra, mam skara. Dobra, idziemy na typów, o ile są. Dobra. Teraz jakiś tek albo coś.
No mi jeszcze brakuje tego.
Mi też.
Ja mam.
Co ja robię? O, ej, mam dwa skary.
Tak?
Mam dwa skary.
No fajnie.
Chcesz jednego?
No.
Jak będę miał tutaj tę tekę jeszcze, to idę do ciebie.
Czekaj, czekaj chwilę.
Nie ma teka. Tylko teraz mnie za co bym miał zostawić. Piszcie, co chcecie mieć na odcinku, znaczy u mnie, co chcielibyście zobaczyć. Albo w sumie teraz. Patrzcie. Macie czas do tańca taneczne ruchy. I przez ten czas macie napisać miejsce, które zajmiemy z Mirosławcem. No, macie czas jeszcze. Dobra, komu się udało, pochwalić w komentarzu. No, a my idziemy grać.
Dobra, a mam spada.
Ja mam dwa. Dobra, ej, mam 50. Czystej. Mam 50 czystej. <laughs> Ej, tak chcesz tego skara, czy nie? Ej.
Psem. Psem.
Dobra, dobra, to już go ci biorę. Nie mogę żadnego teka znaleźć. Będą tu przychodzić pani. O, dobra, lepszy shot.
Dawaj do mnie.
Nie mam jak. Muszę sobie tego znaleźć. Teka. Taki lag, nie? Muszę sobie znaleźć teka. Dobra, lecę do ciebie. Nie zahaczę chyba. Perfekt. Czy co to jest legendarnego? Jeżeli kto... Widzę chyba mapa. W mapie by było tylko to, a to nie chce mi się brać mapy.
I mi brakuje strefy.
Ja już po tej rundzie kończę. Jak chcecie ze mną zagrać sobie...
Gdzie?
Ej, poczekaj. Jeżeli chcecie ze mną zagrać sobie na...
Chyba.
Co? Co mówisz?
Gdzie on idzie? Idę go podjechać?
Okej. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Nie wiem, tu gdzieś był. Ej, to jest trap, chodź. Tak chcę go trapa zabić. No tu gdzieś był.
Ta na pewno tu gdzieś był. Pewnie znowu się nachylałeś.
Gdzie on jest?
No bo tu nie ma go nigdzie. Masz tego skara i tyle. Co ty brałeś, typie, nie? Nie wierzę w ciebie. Tu masz skara, chcesz to sobie weź.
Ja... Mój czas na wypływ.
Typek!
No to... Mówiłem.
Jaki Bumble strzela do niego, nie? No Batman jeszcze rzuca. Leży.
Dobity.
A potem
Mamy snajpę.
zabiłem. Zabiłem typa.
Zabiłeś?
Tylko dostałem.
Mamy jeszcze snajpę, ale mam lagi. Mamy snajpę, nie wiem skądś.
Miał uciekać.
Typy.
Wiem.
W tamtą stronę. Żartowałem, jeszcze są gdzieś. Muszę sobie zmienić ekwipunek. Mamy dwóch typa, jeden snajpa, a drugi tam, gdzie zaznaczyłem.
A typek. Typek do
Widzę, widzę, widzę piłka rozpocona.
O!
Dostał. Dobrze.
Is.
I jeszcze chyba jeden typ jest, więc uważaj. Ja nie mam żadnych.
Chyba.
Ja nie mam co? O, wupa.
No.
O, dziękuję ci.
Ja tak szybko.
Ja nie lubię szybkiej.
Mam nówkę.
Strefa. Typek.
Czekaj.
Leży, hedzik.
Dobrze.
Rasuję, bo jeden leży.
A jak to nie są.
Dobra, dawaj, bo jeden leży.
Gdzie?
Zabiłem.
Jeszcze jeden będzie zrobił.
Ma AWP.
Dobra.
Nie mam, mam lagi. Rozwalam i rozwalamy z dwóch stron.
Dobra.
Dobra, to jeszcze jeden. Tu masz snajpę, jak chcesz. Strefa, chodź.
Jeszcze?
Tam postawiłem launchpada. Ja od razu mówię, że bym potrzebował ammo do shota, bo nie mam.
Aha, skarb jest w strefie.
Ej, tu masz apteczkę, jak chcesz.
No, przydałoby się. Masów masz, czy?
Macy mam troszkę, maców mam troszkę. A masz ammo do shota? Bo ja nie mam za dużo, mam tylko 10.
Ja mam 14, mogę ci.
A, to dobra, to nie dawaj, nie dawaj.
Też czy nie?
Nie, ja już poradzę z tymi.
Ja mam launchpada, idziemy do strefy, czy z launchpada?
Idziemy, idziemy.
Dobra.
Jeden to był taki bambol, nie? Ja patrzę, co robi, a ten se stoi w miejscu, kurde. Skull Trooper.
No fajnie.
Tam jest legendarny Scar.
Co? Fajnie.
Dobra, ja sobie jabłka zjem.
Patrzyłem niebieski na tyle. Typy chyba. Tak, typy. Typy.
Ale oni są daleko. Dobra.
No dobra, jeden są minus. O, podjazd, niebieski.
Podjazd mamy. Minus.
Dobra, to zbieram.
Minus ma. Leży.
Dobra.
Ale mi się wkurzy, jakbym teraz mama do mnie przyszła.
Nie, nie pozbieram z niego i ty. W sensie no.
Co ty oglądasz?
Nie oglądam.
Jezu, mam 118 tych ammo do shota.
Typy. Ej, to jest taki bombo.
Mam typa. Minus.
Zostawiłem strzała.
Miałem typa.
Ja nie porobię.
Miałem typa.
Dobra.
Dobrze. Dostał ode mnie mocno, więc jakbyś go nie zabił. Mapa. Nie w strefie. Ile masz fragów? 6.
Cześć.
Brawo, ja mam 4.
Ej, rozumiesz to, że klucznik był taki jeden bambo, nie? A do niego celuję, a ty stoisz w miejscu. Dobra, strzeliłem kluczka, potem wziąłem drugiego amerykańską wiśnię i ten.
Ej.
I strzeliłem znowu, nie headshota, ale strzała. No i chciałem ich podbić.
Na górkę idziemy po dropa.
Masz na przykład?
Mam bounce pady 4. Ej, chodź do mnie.
Koniec. Dropa?
No. Co żem postawił?
To mówię.
Powiem ci, ten Błażej to jest taki, obczajasz? Grałem z tobą i z nim wtedy, co nie? I było tak, że po prostu no... Zniszcz te schody za mną. Snajpa jest i ta. Ja sobie jeszcze uleczę, bo nie mam hapsów za dużo.
Niebieskiego mam wszystko. O.
Masz, od razu ci daję apteczkę, ja już nie będę na siebie marnował. Masz ty, proszę.
7 fragów.
I raszuję nas od dołu.
Proszę,
Mamy typa, uważaj.
na jest.
<laughs> O, prawie dostał.
Siadaj wszystko.
Minus 24 dwa razy. Czarnosercy. Mamy tu typa jednego na dole chyba. Mieliśmy building. Minus 24 dwa razy. Jeden tam snajpi, ja jego head zastrzelę. Dostałem. O kurde.
A gdzie ten typ?
No chodź mnie uleczyć, bo oni są na 173 metry daleko. No chodź mnie leczysz. Oni są daleko. Lecz mnie, oni są daleko. Szybko.
7 fragów.
Lecz. No po co? Zostaw to, niech tak se będzie. No zostaw, bo oni przyjdą zaraz. Zostaw to, nie zwracaj uwagi na to.
Ja zostałem z boku. Aha, tu jest typ.
Dawaj, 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 dwóch, dwóch, dwóch. Dawaj, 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 ja się chowam.
Gdzie ten?
Dobij tego. Uwaga, uwaga, czy da radę?
Dwa.
Dobrze, chodź.
Wszyscy?
Ty masz 10, a nie. Tam jeden jest jeszcze został, ale dobra, lecz. Lecz, no nie buduj, tylko lecz.
Ja 9 kili mam.
8. A no 9. Masz ognisko? Ja mam... Nic nie mam.
Ile? I kto?
Widzisz? Ej, ile potrzebujesz do rekordu?
A kto?
Jeszcze jedna apteka. Dobra.
Jak apteka, to ty bierz, bo masz mniej hapsów. Ale ten typ mnie zasnajpił, nie?
Leć się, ja mam 15 bandaży.
O, daj!
Kilka fragów. Sorry.
<laughs> Razem się budowaliśmy. Ej, mamy finał! Finał!
No to.
Czat, kurde. Ej. Jak ciebie nie było, to pisałem, niech liczą, jakie będziemy mieli miejsce, nie? Czy drugie, czy pierwsze? Szukaj tego typa. Ja tu niszczę schody, żeby do nas nie wszedł. Strefa, strefa, strefa!
Mam
Tu zostajemy, bo tu jest strefa.
Aha,
Obuduj sobie plecy. No zbuduj swój grunt. Idź mi stąd. Gdzie są? Ciekawe, czy to jest 1-1, czy 2-2.
Jak? Odrodzili się, jest 6 osób.
Ej no, o kurde, no to już przegraliśmy. Oni są gdzieś na słonych, dobra, na słonych są, bo tylko na słonych była furgonetka. Typy widzę, widzę na słonych, na słonych są.
Tak?
Czterech typa na słonych. O kurde. Dobra, jak porobimy czterech.
Minus 75 serce metalowej.
Dobrze, dobrze, dobrze. Tu jest dwóch czarnoserców.
Chodź.
Lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie, bo oni nie mają co. Nie przejmuj się budowlą. O Jezus.
Okej.
Lecz, lecz, proszę cię. Jest! Łuk.
Malu.
Minus, dobra, jeden leży. Ja się leczę. Masz bandaże? Ulecz się, ulecz się, ulecz się. Masz?
Nie.
To masz jednego.
Możemy iść na górę, ja mam... Możemy iść na górę, ja
Leży, leży.
Możemy pójść to na górę.
Jeden leży, więc jest dobrze.
Ej, zabili jednego.
Jeden, drugi leży. Dawaj, launchpada tu stawiaj, launchpada tu stawiaj, raszujemy. Albo nie, dobra, nie, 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 dobra, zostajemy tu, bo oni strefy nie mają. Zostajemy tu, strefy nie mają, nie mają strefy. Rozwalaj to drzewo tu. Kurde, jaki jest podjarany.
Są.
Leży.
Dobrze.
Dobijam. Dostał. Rozwalaj tą ścianę, bo to nic tam się leczą. Dobrze, zabiłeś.
Dobrze.
Minus leży. Leży jeden. Jak on nie dostał?
Uuu, z łukiem. Ale mało, mało.
Jest! Jest! Jezus!
Ile killi mam? 16.
Ty, ja walę. Ja, ej, pierwszy, nie, no, znaczy nie pierwszy winek, ale nie spodziewałem się, że winka zrobię jeszcze z tobą.
Ja dostałem 1700 expa.
Ja dostałem 1600, 800.
Aha.
Dobra.
Ja mam więcej.
Widzicie, zobaczymy, czy komuś się udało tak. Dobra, siemano, pozdrów, pozdrów YouTubka, Miro. Pozdrów YouTubka, Miro, ja już nie mogę.
Ja gram jeszcze.
Nie mogę już, pozdrów YouTubka.
Pozdrawiam. Zapraszam na giveawaya.
Dobra, siemanko.
Coś.